Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Speedfear, a to jest gra bardzo znana z gatunku Horror Indie Games. Bardzo rozegrana na YouTubie. Przedstawiam wam Slender. Oczywiście w tle słychać jakieś nie wiadomo co. Przyznam się szczerze, że grałem już raz tą grę. Grałem, bez bicia się przyznam. Wiem kontrolsy. Wiem, że shiftem jest sprint. Pierwszą myszką jest zbieranie kartek. F jest latareczka. Oraz wiem też, że jesteśmy cyborgiem. Pewnie jakimś megazordem albo czymś. Który wydaje, jak się zmęczy, da damskie dźwięki. <laughs> Powiem wam szczerze, że strasznie się boję tej gry. <laughs> Nie no, naprawdę. To jest po prostu koszmar dla mnie. Wiem, że nie, wiem, że dla wielu po prostu ta gra jest taka mm, dobra, nudzę się, zagram sobie. Ale ja naprawdę nie lubię grać w tę grę. Nie lubię. <laughs> Dobra. Przygotowuję się już psychicznie na najgorsze. Jestem cyborgiem. Może skoro już gramy, to opowiem wam trochę taką jakby ogólnie całą creepypastę o Slenderze, więc ee, Slenderman jest to osoba taka, że która porywa dzieci i jeśli zobaczysz ją jakby w lesie, w lesie albo gdzieś, to znaczy, że już po tobie. I w sumie to tyle. A jak wygląda? To już sami zobaczycie. <laughs> No na razie kręcimy się w kółko. Idę niby jakąś ścieżką, która prowadzi donikąd. Zerwałem trochę trawy i skręcił coś, ale nie. Bo nie ma... Nie mam zapalniczki. <laughs> Jest. Nie no, to był... Usłyszałem takie jakby oddychanie i... Nie lubię, nie lubię strasznie tej gry, strasznie, jak już mówiłem. To jest dla mnie jedna z najstraszniejszych darmowych gier. Znaczy zaraz po pa... Znaczy słyszałem, że jest straszniejsza, Paranormal ona się nazywa. Ale w nią już chyba na razie odpuszczę sobie na dzisiaj. <laughs> Wystarczy mi to Pizza Delivery, które <laughs> nagrałem. Polecam obejrzenie, zajrzenie, napisanie komentarza.
Nie wiem, nie znalazłem żadnej kartki. To jest chore, jak do tej pory. O! Ściana, dobra. Coś będzie, jakaś karteczka. Mam nadzieję przynajmniej. Ogólnie kartki respią się jakby... Respią się, Boże, co ja gadam. Spawnują się w takich charakterystycznych bardziej lokacjach. Ale tych lokacji jest więcej niż tych kartek, więc jakby to jest randomowe trochę. O, na przykład tutaj jest karteczka. Tak. Jezu. Nie zdziwcie się, że zaraz sobie zacznę nucić coś. Cztery osiemnastki tylko w moim zamodzie, to jest teraz trendy, to jest teraz modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze, lubią być na dole, kiedy ja na górze. Ty, ty, ty. Dobra, koniec. <laughs> Wyłączę zaraz tą grę. Sram się. Gdzieś tu jest. On gdzieś tu jest. Dobra. Jak widzicie takie szumy, jak ja widziałem na przykład teraz przed sekundą, to znaczy, że on jest gdzieś w pobliżu, prawda? A ja się sram jak cholera teraz. <laughs> Dobra. Ogar. Czemu ta dziewczynka nie nosi jakiegoś... Przepraszam, cyborg. Przecież cyborg jest z metalu, powinien go zabić. Wstawię brzydkie słowo tutaj. Jest, jest, jest. Hello. Fuck, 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 fuck. Dobra, nie, nie przegram specjalnie, <laughs> żeby nie było. Dobra. Nagrywam to ogólnie dla osób, które mnie o to poprosiły. Nie w komentarzach, jak prosiłem, ale poprosiły mnie po prostu i tyle, więc pozdrawiam ich tam. <laughs> Tak pewnie obejrzy to z pięć osób, ale ja lubię. Powiem wam szcz- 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 szczerze, że pomimo tego, że te pierwsze filmiki są najgorsze do nakręcenia, bo nie wiesz, jak się przywitać, nie masz jakichś tam obyczajów i tak itp. i tak dalej. Ale jak już zaczniesz się rozkręcić, gadać, jak teraz ja na przykład gadam, żeby mi nie było, żebym się nie bał, to całkiem, całkiem przyjemnie się... Nie będę wchodził jeszcze do tego domku, żeby coś sram. Bo ten domek jest jakby albo pierwsza kartka, albo ostatnia. Tak się zbiera w tym domu. Przynajmniej z tego wiem, co grałem. I... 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 Jak wiecie, on jest za mną.
O, się trzęsę. O! O, to było dobre. Złapał mnie. Nie mogę. Dobra. Sram się. O, mi teraz serce wali normalnie, jakby miało wyskoczyć. Jezu, nie, ja robię tylko jedną próbę tego. Wybaczcie mi naprawdę, ale dla mnie to jest za straszne. Też za straszne, dobra, bo mnie od cieniasów zaczniecie wyzywać. <laughs> Nie ma go. O, jest jakaś ścieżka. Jest tam, pomiędzy kontenerami. Jezu, nie... O, kamienie, dobrze. dwa na osiem. Proszę państwa, rywali... rywalizacja. Proszę państwa, rozgrywka nam się... Dobra, po mnie. Po mnie. Nie. Nie, nie jestem. Nie jestem tchórzem. Don't stop, I'm right and the don't night. Tick tock on my clock. Unstoppable. Au, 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 au. Au, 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 au. Jezu, przynajmniej nie wyskakuję z tym basem. <laughs> Jezu. Dobra. Idzie za mną. Non-stop kolor. Nie jest dobrze. A właśnie, piszcie w komentarzach jeszcze, jakie gry chcecie. Naprawdę, bo to ciężko brać. Mogą być te darmowe horrorówki, horrorówki. Nie wiem, Cry of Fear mogę nawet nagrać. I tak dalej. Nie wiem, piszcie. Piszcie w komentarzach, naprawdę. Proszę was o, tylko o to. Gdzie on? Dobra, nie jest dobrze. Jest gdzieś blisko na pewno, bo miałem to falowanie.
Gdzie? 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 Wybaczcie, że tak czasami właśnie chucham do tego mikrofonu, ale naprawdę ta gra jest cholernie straszna. Szczególnie to jebnięcie basem. <laughs> It's sky of the liars. Sky of the liars. Śpiewałbym Eminema, ale bo go słucham bardzo dużo, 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 ale nie będę go paniżył. <laughs> Jezu, jak ja tego nienawidzę, jak on znika nagle. To jest najgorsze. Dobrze, że przynajmniej ktoś driftuje za oknem, to mam przynajmniej jakiś inny dźwięk z zewnątrz. A, i we wszystkie gry gram na słuchawkach, żeby nie było, że jestem cienki. <laughs> Jezu. Dobra. To trwa trochę długo. I nie... I to niedobrze dość, bo mam średniego neta do wrzucania filmików. Ale to nie oznacza, że dam się zabić oczywiście. Że tak, taką ciotą nie jestem. O, jesteś. Zamknij się, potato. Jezu! Pomocy!
Serce mi wali tak samo jak w tej grze. <laughs> Dobra. Cyborg Party. Ep, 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 up, up, a night. Ep, em, em, ep, ep, a night. E, e. Jezu, nie lubię tego dźwięku. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Ciarki mnie przechodzą. Nie, nie jest dobrze. O, o! O, o! Gdzie, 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 gdzie? Dobra, to było tyle. Jezu. O, mi się ręce trzęsą. Boże. Dobra. Żegna się z wami Speedfear. To był Slender. Subskrybujcie, jeśli chcecie więcej. Lajkujcie, jeśli wam się podobało. Komentujcie, jeśli chcecie. Buja!